W nowym odcinku Beauty News mamy kolejny sądowy temat. Tym razem dotyczy marki Nivea. Gigant kosmetyczny, znany niemal każdemu, znalazł się w ogniu krytyki i pod lupą prawa. Ale to nie wszystko. Porozmawiamy też o markach, które próbują zaskakiwać swoimi pomysłami, czasem bardzo oryginalnymi, a czasem kontrowersyjnymi. Sprawdzimy też, co dzieje się z Rhode. Słyszeliście, że Hailey Bieber szuka kupca na swój kosmetyczny biznes? Co to może oznaczać? Następnie zobaczymy, dlaczego wielkie koncerny jak L'Oréal rozważają przyjęcie mniejszych marek, takich jak Medik eight. I przyjrzymy się kosmetycznym trikom, dlaczego płyny micelarne i S P F trzeba jednak zmywać. Zapraszam do wspólnego odkrywania, jak naprawdę działa świat kosmetyków i co kryje się za błyszczącą fasadą. Zaczynamy!
You all summer and after fall, I'll keep love.
Na początku kwietnia wyszło na jaw, że Hailey Bieber szuka kupca na swoją markę kosmetyków Rhode. Aktualnie jej beauty imperium, jak można przeczytać w mediach, może być dziś warte nawet miliard dolarów, a wartość rocznej sprzedaży to około dwieście milionów. Rhode zdobyło popularność dzięki minimalistycznemu podejściu, estetyce clean girl, mocnej obecności w social mediach, no i oczywiście dzięki samej Hailey, która tworzyła wiralowe treści. No i teraz pytanie, co dalej? Są właściwie dwa warianty. Pierwszy. Marka zostaje sprzedana i gubi się w tłumie innych firm, bo tak naprawdę Rhode od początku było bardzo mocno związane z twarzą i wizerunkiem Hailey. To ona napędzała cały ten hype. Drugi wariant. Coś na wzór drogiej Charlotte Tilbury. Porównajmy to. Zanim Charlotte wypuściła własną markę w dwa tysiące trzynastym roku, przez ponad dwadzieścia lat pracowała jako makijażystka z największymi gwiazdami Kate Moss, Penelope Cruz, Gigi Hadid i wieloma innymi. Jej nazwisko już wtedy było gwarancją jakości. Charlotte była też jedną z pierwszych wizażystek, które zaczęły robić makijażowe tutorial na YouTubie i Instagramie. A to właśnie pomogło jej promować nie tylko produkty, ale całą filozofię magicznego makijażu. W dwa tysiące dwudziestym roku hiszpańska firma Puig, właściciel takich brandów jak Paco Rabanne czy Jean-Paul Gaultier, kupiła większość udziałów w Charlotte Tilbury. Wartość transakcji?
ponad miliard dolarów. Co ważne, Charlotte została główną dyrektorką kreatywną i dalej kontroluje wizerunek i rozwój marki. Dzięki temu jej firma wyszła na nowy globalny poziom, przyciągnęła inwestorów i mogła się dalej rozwijać. Podobnie może wyglądać przyszłość Rhode, zwłaszcza że wśród potencjalnych kupców są giganci jak L'Oréal, Estée Lauder czy Shiseido, a oni bardzo chcą trafić do młodszej publiczności, zwłaszcza pokolenia Z.
Już w procesie montażu tego filmu pojawiła się nowa wiadomość. Hailey Bieber znalazła nabywcę i transakcja sprzedaży została sfinalizowana. Kosmetyczną markę Rhode przyjęła firma Elf Beauty, która zapłaci za nią maksymalnie miliard dolarów, osiemset milionów w gotówce i akcjach oraz dodatkowe dwieście w formie ewentualnych bonusów zależnych od wyników finansowych Rhode. Według danych C N N zakup Rhode to największe przejęcie w historii Elf Beauty. Dotychczas marka była znana z przystępnych cen, wegańskich składów oraz silnej obecności w mediach społecznościowych. Co istotne, Elf praktycznie nie korzysta z tradycyjnej reklamy, stawia na marketing cyfrowy. I tak jak się spodziewałam, Hailey pozostaje dyrektorem kreatywnym marki oraz szefem działu innowacji. To oznacza, że ta transakcja może dać Rhode nową siłę do dalszego rozwoju. A tak w ogóle to w ostatnich doniesieniach spekuluje się, że Hailey Bieber sprzedała Rhode, żeby wspierać biznes modowy swojego męża i pomóc mu wyjść z długów. Warto zatem śledzić, jak będzie rozwijać się również na tym polu.
Przyjęcie mniejszych marek przez wielkie koncerny to w ogóle bardzo częsta praktyka w branży beauty. Weźmy na przykład najnowsze doniesienie. L'Oréal podobno rozważa przyjęcie brytyjskiej marki Medik eight. Medik eight to marka znana z produktów dermokosmetycznych, skoncentrowanych na składnikach aktywnych jak retinol, witamina C czy peptydy. Marka zdobyła uznanie zwłaszcza wśród osób szukających bardziej profesjonalnej pielęgnacji w domowym zaciszu. Z kolei L'Oréal już od dawna rozwija segment dermokosmetyków. Ma w portfolio CeraVe czy La Roche-Posay, o których wspominałam w tym filmie. Gdyby faktycznie doszło do przejęcia Medik eight, to marka zyskałaby ogromne możliwości, dostęp do globalnych kanałów sprzedaży, badań i technologii L'Oréal. A L'Oréal mógłby jeszcze mocniej zaznaczyć swoją pozycję w Europie i na rynkach anglojęzycznych, właśnie w kategorii dermokosmetyków. Nie tak dawno wspominałam o tym, że L'Oréal otwiera nowe centrum badawczo-rozwojowe. Przyjęcie mniejszych marek przez gigantów to nie jedyna rzecz, która zdarza się regularnie w branży beauty. Tak samo często pojawiają się Pozwy sądowe przeciwko tym gigantom. O kilku głośnych sprawach opowiadałam już w innym filmie, a teraz do tej listy dołącza Nivea. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Kalifornii złożono pozew zbiorowy przeciwko firmie Beiersdorf, czyli producentowi kosmetyków Nivea. O co chodzi? Konsumenci twierdzą, że zostali wprowadzeni w błąd. Produkty z serii Nourish by Nature i Naturally Good miały według opakowania zawierać na przykład dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. Brzmi pięknie, prawda? W rzeczywistości duża część składu to składniki syntetyczne, które jedynie zostały wyprowadzone z naturalnych substancji, jak cukier czy olej kukurydziany, ale potem zostały poddane mocnym procesom chemicznym w laboratorium. I teraz najciekawsze. Firma Beiersdorf powołuje się na międzynarodowy standard I S O jeden sześć jeden dwa osiem. Ten standard pozwala nazywać coś naturalnym, jeśli składnik ma pochodzenie naturalne i bez względu na to, że końcowy efekt to produkt czysto chemiczny. Innymi słowy, nawet jeśli coś zostało zrobione w laboratorium i wygląda jak Frankenstein kosmetyczny, to jeśli powstało z rośliny, to voila, mamy naturalny produkt. No i właśnie na tym polega cały problem, bo zwykły konsument, widząc hasło dziewięćdziesiąt pięć procent składników z natury, myśli sobie, ok, rośliny, zioła, może olejki, biorę. Tymczasem dostaję coś zupełnie innego. W pozwie stwierdzono, że to klasyczny przypadek greenwashingu, czyli ekościemy. Firmy celowo sugerują, że ich produkty są bardziej naturalne czy ekologiczne niż są naprawdę, tylko po to, żeby zwiększyć sprzedaż. Sama aktualnie przygotowuję duży materiał o greenwashingu i animal friendly i jak wielkie koncerny oszukują nas w tych tematach, więc subskrybuj kanał, żeby nie przegapić. Wracając do pozwu przeciw Nivea i greenwashingu. Prawo w U S A tego nie lubi, zwłaszcza prawo stanu Kalifornii, California False Advertising Law, które zabrania wprowadzania konsumentów w błąd, szczególnie w sprawach zdrowia i składu produktów. I co teraz? Proces dopiero się zaczyna, ale na podstawie innych spraw w U S A możemy przewidzieć kilka scenariuszy. Pierwszy. Ugoda poza sądem. Najbardziej prawdopodobna opcja, około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent szans. Beiersdorf może wypłacić odszkodowanie i zmienić opisy na opakowaniach. Uniknie publicznego procesu i utraty reputacji. Nie musi przyznawać się do winy, wystarczy Doprecyzować komunikaty. Drugi, jeśli sprawa trafi do sądu i konsumenci wygrają, reklamy zostaną uznane za wprowadzające w błąd, firma będzie musiała zmienić opakowanie, może zostać zasądzona wielomilionowa kara, szczególnie w pozwach zbiorowych. To wszystko pokazuje jedną ważną rzecz. Nie wierz ślepo temu, co widzisz na opakowaniu. Nawet największe marki potrafią manipulować hasłami i robić eko-marketing tylko z nazwy. Marki kosmetyczne często grają z nami na poziomie psychologicznym. Weźmy taki przykład płyn micelarny, który rzekomo nie wymaga spłukiwania. Widuję to non-stop na opakowaniach. Bez spłukiwania. Ale prawda jest taka, coś co czyści powinno być spłukane. Dlaczego? Bo płyny micelarne zawierają substancje powierzchniowo czynne, czyli po prostu pawy. Brzmi mocno naukowo, ale to nic innego jak składniki, które znajdziesz nie tylko w kosmetykach, ale i w szamponach, płynach do naczyń czy proszkach do prania. Mają jedno zadanie – rozpuszczać tłuszcz, brud i zanieczyszczenia. I tak, są różne typy, łagodne i bardziej agresywne. Na ekranie widzicie teraz kilka przykładów pawów, które często pojawiają się w płynach micelarnych. Nawet jeśli dany paw jest łagodny, to jego resztki na skórze mogą wysuszać, podrażniać albo niszczyć naturalną barierę lipidową, szczególnie przy regularnym stosowaniu. Skutek? Sucha, zaczerwieniona, podrażniona skóra. A ty się zastanawiasz, co się dzieje, skoro przecież używasz delikatnego produktu. Więc kiedy widzisz hasło nie wymaga spłukiwania, tłumacz to tak. Lepiej mimo wszystko spłucz. To taki nasz specjalny język porozumienia z markami kosmetycznymi. Oni coś sugerują, a my musimy to przetłumaczyć na realia pielęgnacji. Drugim kosmetykiem, który trzeba obowiązkowo i bardzo dokładnie zmywać, jest krem z filtrem S P F. S P F to w praktyce cienka, ochronna warstwa na skórze, która odbija lub rozprasza promienie U V. Zwłaszcza kremy wodoodporne i odporne na ścieranie tworzą na skórze film, który nie zmywa się dobrze samą wodą, łatwo zbiera pot, kurz i sebum. Zwykłe przetarcie twarzy wodą nie wystarczy. Potrzebna jest pianka lub żel do mycia, które usuną resztki tego filmu ochronnego. Co więcej, krem z filtrem należy nakładać ponownie co około dwie godziny podczas ekspozycji na słońce, bo tylko Wtedy zapewnia pełną ochronę. Bez regularnego zmywania i ponownego nakładania S P F ochrona jest znacznie mniej skuteczna. To ważny krok, który często bywa pomijany, a od niego naprawdę dużo zależy. Wcześniej wspominałam o marce Rhode. Który z jej produktów najbardziej zapada w pamięć? Dla mnie to etui na telefon z błyszczykiem do ust. Coś naprawdę oryginalnego i szybko zdobywającego popularność w sieci. Było to świeże, nietypowe i zdecydowanie wiralowe rozwiązanie. Ale czy na pewno wygodne? Bez względu na odpowiedź, produkt Rhode najpewniej był inspiracją dla amerykańskiego brandu Supergoop, który niedawno zaprezentował innowacyjny gadżet etui na telefon z wbudowanym kremem S P F. Na ich oficjalnym Instagramie pokazują, jak działa ten pomysł. W etui znajduje się pojemnik z filtrem przeciwsłonecznym, którym można wygodnie smarować skórę bez konieczności noszenia dodatkowych tubek. Na razie to raczej koncept lub limitowana edycja, mająca na celu zwrócenie uwagi na znaczenie regularnej ochrony przeciwsłonecznej. Ale wyobraźcie sobie sytuację, idziecie na plażę z telefonem i macie pod ręką łatwy sposób, żeby szybko nałożyć krem S P F. To świetny przykład, jak kosmetyczne marki łączą nowoczesne technologie z praktycznymi rozwiązaniami. Czy takie etui stanie się hitem? Czas pokaże, ale na pewno ma ku temu potencjał. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.